Hej alle sammen, cześć wszystkim. Mam na imię Ola i witam Was na kanale Duński z Cynamonem. Na moim kanale, jak wiecie, i osoby początkujące, i nieco bardziej zaawansowane znajdą coś dla siebie. Yy, Początkowe filmiki to oczywiście jak się przedstawić, jak powiedzieć, skąd pochodzisz, ale nagrałam dla Was też sporo odcinków związanych z gramatyką czy z fonetyką. Doszły mnie natomiast informacje, że zabrakło takiego tematu, jakim jest pogoda. Postanowiłam więc nagrać dla Was teraz filmik o tej właśnie tematyce, taki podstawowy z prostym słownictwem pogodowym, w stylu tych pierwszych filmików, które pojawiały się na kanale Duński z Cynamonem. Jak zawsze zapraszam Was do y, słuchania i powtarzania za mną, a w komentarzach dajcie mi znać, czy jest jeszcze jakiś temat, który według Was został pominięty, może jakieś słówka, których Wam brakuje na co dzień. Jestem otwarta na Wasze propozycje i zapraszam do oglądania. Jak powiemy pogoda po duńsku? Et vejr. Et vejr. Jak natomiast powiedzieć prognoza pogody? En vejrudsigt. En vejrudsigt. Tutaj zwróćcie uwagę na y, rodzajniki. Y, pogoda ma rodzajnik it, et vejr, natomiast y, prognoza pogody to już jest złożenie, y, jest złożone to słówko z dwóch słówek. Et vejr oraz in udsigt. In udsigt widok. Jeżeli mamy takie słówko, które jest połączone z dwóch wyrazów, to ono dostaje rodzajnik tego ostatniego słówka, dlatego mamy in vejrudsigt, prognoza pogody. Zacznijmy sobie od takich mniej przyjemnych zjawisk pogodowych. Na początek det blæser. Det blæser. Wieje wiatr. Det regner. Det regner. Pada deszcz. Det sner. Det sner. Pada śnieg. Mamy też takie słówko na przykład et snevejr. Et snevejr, czyli pogoda śnieżna dosłownie. I tutaj właśnie mamy słówko złożone z dwóch słów i ono dostaje znowu rodzajnik tego ostatniego słówka. A ponieważ vejr jest it, no to mamy et snevejr, pogoda śnieżna. Słuchajcie, w tych przykładach det blæser, det regner, det sner, tutaj mamy to dziwne małe det na początku. I to jest taki podmiot domyślny. Słuchajcie, my po polsku mówimy po prostu pada, wieje, pada deszcz i koniec. Po duńsku zawsze musimy mieć takiego wykonawcę czynności, gramatycznie oczywiście, żeby to zdanie nam gramatycznie było poprawne i żeby się zgadzało. Dlatego jak mamy det blæser, to mamy wieje wiatr. Po prostu musi być taki domyślny podmiot, więc jeżeli chcemy po- powiedzieć coś typu wieje i pada, musimy zawsze pamiętać o tym det na początku. Jakie jeszcze słówka są związane z brzydką pogodą? Oczywiście możemy powiedzieć det er koldt. Det er koldt. Jest zimno.
Det er dårligt vejr. Det er dårligt vejr. Jest brzydka, zła pogoda. Pamiętajcie, że przymiotniki w duńskim dostosowują się do rzeczownika, ponieważ nasza pogoda jest it, it vejr, dlatego dårligt ma ty na końcu. To samo zdanie możemy wyrazić na inny, w inny sposób, na przykład vejret er dårligt. Vejret er dårligt. Pogoda jest brzydka. Pamiętajmy zawsze o tej zgodności pomiędzy rzeczownikiem a przymiotnikiem. Co jeszcze możemy powiedzieć po duńsku? Mamy taki fajny czasownik at småregne. At småregne. I to oznacza kropić. Regne wiemy już, że jest związane z deszczem, to słówko, a små to jest małe, liczba mnoga od, rzeczownik, od przymiotnika lille. Småregne, czyli właśnie małe kropelki deszczu, kropić. Mamy taki fajny też przymiotnik overskyet. Overskyet. Zachmurzony. Możemy powiedzieć na przykład Himlen var overskyet i går. Himlen var overskyet i går. Wczoraj niebo było zachmurzone. Jeszcze jakieś zdanie. Det var overskyet og småregnede. Det var overskyet og småregnede. Było zachmurzenie i padał mały, lekki deszczyk. Było zachmurzenie i kropiło. Kolejne słówko, trochę związane z deszczem, a trochę przechodzimy już w słoneczne klimaty. Tęcza. Jak powiedzieć po duńsku tęcza? En regnbue. En regnbue. Tęcza. Jak powiedzieć zatem, że świeci słońce? Solen skinner. Solen skinner. Świeci słońce. Mamy też takie słówko analogiczne do naszego et snevejr, które było poprzednio. Możemy powiedzieć też słoneczna pogoda. Et solskinsvejr. Et solskinsvejr. I przykład takiego zdania. Det bliver snart solskinsvejr. Det bliver snart solskinsvejr. Niedługo będzie słoneczna pogoda. Musimy oczywiście znać po duńsku zdanie det er varmt. Det er varmt. Jest ciepło. Pojawiło się już słówko prognoza pogody in vejrudsigt. Powiedzmy więc sobie o takich słowach kluczach, które często pojawiają się właśnie w prognozie pogody. Et lufttryk. Et lufttryk. Ciśnienie. Tutaj znowu mamy złożenie z dwóch słówek. Luft, wiadomo, powietrze i tryk, ciśnienie. Kolejne słówko to en grad. En grad, stopień. Częściej spotykane w postaci liczby mnogiej. Grader, Grader, stopnie. Możemy powiedzieć na przykład tredive graders varme. tredive graders varme. Trzydziestostopniowe ciepło. En temperatur, en temperatur, to jest oczywiście temperatura. E, możemy powiedzieć e, Gennemsnitstemperatur, en Gennemsnitstemperatur, to będzie średnia temperatura. Kolejne słówko to en luftfugtighed. En luftfugtighed. Wilgotność powietrza. Fugtighed, wilgotność. Fugtig, wilgotny. Luftfugtighed, wilgotność powietrza. I dwa takie przyjemne słówka na koniec. En solopgang. En solopgang. Wschód słońca. Mamy op, czyli góry. En solnedgang. En solnedgang. Zachód słońca. Ned to zawsze idziemy w dół i op do góry. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że taka lekcja w starym stylu dla początkujących przypadła Wam do gustu. Czekam na Wasze komentarze. Może są jeszcze jakieś tematy, o których sobie nie powiedzieliśmy. Tutaj jestem otwarta na Wasze propozycje jak zawsze. Zaglądajcie na Instagrama Duńskiego z Cynamonem oraz do naszej, na naszą grupę facebookową Nauka Duńskiego dla każdego. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już niebawem. Mange tak for i dag. Vi ses. Hej hej.